Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj pokażę wam moją drogę. Będzie to parę odcinków, ale pokażę wam moją drogę na, na szczyt. <laughs> Prawie na szczyt, no prawie na szczyt, bo do czempiona. Ponieważ no miałem kiedyś czempiona, ale trochę mi się spadło i chciałem to jakkolwiek odbudować, więc zrobimy sobie małą serię z tego. Nie przedłużając, lecimy grać. Dobrze, więc zaczynamy mecz. Moim teammateem jest Noseki i w sumie to wam trochę przeskipuję, bo początek tego meczu był tak nudny, jak nie wiem co, więc <laughs> więc trochę wam to skipnę. Dobrze, no to akcja zaczęła się tak, że standardowo zero boosta w defie i lecimy na szybkie pięćdziesiąt z naszym ziomkiem. Tutaj widzę, że kolejny leci, to go szybko przebijam i bramka, pada bramka na jeden do zera dla nas. Ale spokojnie, to jeszcze nie jest koniec bramek w tym meczu, ponieważ nasz teammate Noseki bardzo dobrą akcję wyprowadził i w sumie to mi podał, więc dwa do zera, pozdro. W następnej akcji to w sumie nie wiem, co ja tutaj zrobiłem. Wyprztykałem się z boosta, zostawiłem teammate'a samego w defensywie, ale obronił, obronił, to jest najważniejsze. I nasz oponent się wylał, więc w sumie teammate wyprowadził kolejną akcję na no prawie że pustą bramkę i, i strzelił samemu, więc nie musiałem mu nawet pomagać. Dobrze, więc jedziemy na kolejnego kick-offa. Teammate jedzie. Yy, no w miarę dobre przebicie. Ja tutaj mam szansę na strzelenie gola. Coś tam spróbowałem z jakimś strzałem, ale nie wyszło. No i... No i w sumie sami widzicie, co się stało. Ja się wylałem trochę. No i bramka w dupę, ale każdy się by się tego spodziewał, tak? Dobra, ja jadę do kick-offa tym razem. Przebijam mojemu teammate'owi na prawo. On próbuje i dribla, okej, próbuje. Ja tutaj postanowiłem go wesprzeć i nie trafiłem double tapa. Nie wiem, co ja tu zrobiłem. Nie wiem, czemu ja się tak obróciłem, ale... Ale... Ale mam diamenta, tak? Dobra, teammate oddał oponentowi piłkę, jestem sam w defensywie. On tutaj coś próbuje, ja walę pre-jumpa. Coś tam go zablokowałem. Teammate leci na pięćdziesiąt, a ja nie wiem czemu, nagle mam piłkę za plecami i dostaję bramkę. Dobra, ja sobie jadę do kick-offa na spokojnie. Przebijam to na lewo do teammate'a. Teammate coś tam będzie czarował. Patrzę, on, nie wiem, w sumie jakoś tam przebił, a ja sobie strzelam w sumie na, a, no prawie strzelam, o, na cztery do dwa, więc tutaj na spokojnie mamy trochę więcej bramek przewagi już. Tutaj od razu po tej sytuacji z- zrobiliśmy niesamowitego kick-offa i w sumie to jest pięć dwa, więc na spokojnie już możemy doprowadzić do zwycięstwa w tym meczu. No i podczas gdy ja brałem boosta z mida, teammate coś tam spróbował i się wysypał. Ja daję idealnego, <laughs> idealną bombę na ich corner i siup pod poprzeczkę. No nie mieli szans, nie mieli szans, umówmy się, tak. Tutaj mamy kolejnego kick-offa. Mój teammate jedzie.
Przybija na prawo, jest w porządku, łapię boosta i lecę sobie na double tapa w sumie, bo czemu nie? I trafiam siurkiem na double tapa. No lepiej być w tym meczu nie mogłem, naprawdę. Oni się już poddali, opuścili grę, wszystko. Lecimy do kolejnego meczu. A tymczasem witamy w nowym meczu. Teraz już będę mówić normalnie. O kurde. Siup. On sobie da radę. Dobra. O, dobra, teammate to ma. Oła. Próbujemy zagrozić bramce przeciwnika. Tutaj ładne pięćdziesiąt w miarę. Oj, oj, oj. Dobra, teammate może to będzie miał. A. Oj. Nic się nie stało, trzeba, wiecie. Trzeba lizać dupę teammateom trochę, bo nie zawsze, wiecie, nie zawsze warto wyzywać wszystkich wokół, jeśli też popełnia się błędy. No on sobie siupnie, bo co może więcej zrobić? Jak nic nie umie więcej na tej randze. Ja nie wiem, co ja tu robię w sumie w tym powietrzu. Ale jakkolwiek to wyszło niby. Dobra, tutaj go zablokuję. Teammate, dobra. No i teammate, podaj albo strzelaj. Dobra, ładnie. O, dobra, piszę, że to ma, nie ma problemu. Oj. Dobra, to sobie przebijemy. Nikogo nie ma, to ładujemy na bramkę. dwa do zera, dziękuję bardzo. Oj. Dobra. Tu nie wiem, po co wyleciałem, ale w sumie to nic się nie stało, więc na spokojnie. Na tej randze jeszcze jest to wybaczalne. O kurde. No ładnie. No, teammate. O kurde, nie było to najlepsze pięćdziesiąt. No teraz już leci, ale przebiłem go, dobra. Dobrze, teammate. Lecisz coś? Nie? To nie. No spokojnie. Lecę. Teammate, ja do tego leciałem, ale dobra, nie ma problemu. <laughs> Strzelaj, to nie jest takie proste, żeby strzelać. Ale masz pustą bramkę, proszę. Jest, ładnie, dobra. Oczywiście internet tutaj ma trochę problemy, ale na spokojnie. To jeszcze nic. O, wygraliśmy kolejny mecz. A ostatni mecz z mojej strony to była po prostu jakaś tragedia. I idealnie wam to podsumują ostatnie sekundy tego meczu, więc oglądajcie.
Dziękuję za oglądanie, widzowie. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście seria będzie kontynuowana i e, miejmy nadzieję, że będzie coraz lepiej.